Moi drodzy, jak się szuka, to się znajduje dalej. To już jest klasyk. Zobaczcie. Zobaczcie to. Jest piękne. 260 na wodziku. Prawda jest w trakcie naprawy. Dwudrzwiowe. Pasy. No nie, no. Po prostu coś niesamowitego. Zobaczcie. Ściągasz dach. Masz cabrio. Albo ktoś się za tobą zmieści i usiądzie z tyłu. Co mało realne, ale od razu macie coś niesamowitego. Kurczę, jakie to masywne. Oto macie. Fotel ustawiany. Zapamiętanie fotela. Ściągany dach. Nie składany, a ściągany. Coś niesamowitego. Jejku. Fantastyczna baza. Tak, taki samochód. Zobacz, jaki ma długi przód. Przetłoczenia. Grill. Wycieraczki na... Nie no, po prostu bajka. Coś niesamowitego. Zobaczcie. Kto by nie chciał? Kto by nie chciał takiego czegoś? Wow.